Mówiąc o dobrostanie, mam na myśli kubaturę budynku, odpowiednio zaprojektowane korytarze komunikacyjne, komfortowe legowiska, wygodny dostęp krówek do wody, paszy, odpowiednią wentylację budynku, wspieraną, tak jak widać, przez system automatycznych kurtyn bocznych oraz wentylację kalenicową. Warto podkreślić, że w budynku zastosowano również szereg rozwiązań, które mają ułatwić pracę, ułatwić, uprzyjemnić pracę obsłudze tego budynku. Tutaj należałoby wymienić przede wszystkim komfortową, wydajną, bezpieczną halę bok w bok, oferującą dwadzieścia cztery stanowiska udojowe z pojedynczą indeksacją zwierząt, automatycznym zdejmowaniem aparatów udojowych, certyfikowanym pomiarem mleka i szeregiem innych rozwiązań ułatwiających pracę dojarza.